Dobra, siemanko widzowie, z tej strony. Yy, bloksflut z, z gacza, no i dzisiaj ogólnie zrobimy filmik, że se po prostu grindujemy, bo mi się przyda level, bo mam 835. Proszę bardzo. Mamy budę ogólnie Fal 2 Dark Stepa, mam pod yy, Superhumana yy, i losowaliśmy już w wrzuciliśmy tam filmik. I ogólnie rzeczy mam dobre, na przykład dołamam. O, ty po chce się włączyć. Chodź tupie. Ła! He he he. O, o Też typo ma. Hehe. He. Gościu się wiśnie u mnie. Nie żyje, nie żyje. No już prawie nie żyje. po pole. Chodź tu mały zgrydziku. No już nie żyjesz. Jest dobra, 3600 Bounty jest ok. Yy... No co mi bronią? No to co? te to sublimizowa. I Wam ogólnie pokażę, jakie mam tutaj yy, awakeningi. Mam Z, X, C, F. Brakuje mi tylko tego V. No to będzie bardzo dobre, bo. Dobra, idziemy sobie pogrindować teraz. Mm, ty mówi, że da, dał mi fruta i nie zabiłaś No to ja mu oddam typie. No masz. Który to był? A do, no, no to kurde po co mi dajesz? J Master, no masz, to oddam ci. Drop. Weź se tu swojego. Och, holipka. Jeszcze korn, czy jak to tam się mówi inaczej. Dobra. Zatrajdujmy się trochę. O ja pierwniczę. Ale dobre. Dobra no, trzeba pofarmić level, bo ja chcę dzisiaj już zdobyć amczewa V2 Co level? 835 Nie, nie przełączyłam No ale na dwa kostki, bardziej sobie zrobimy na factory staffach Dobra, nie, bo mam taki glitch, że jak za szybko kliknę, to mi przeskakuje na słon piratów. <laughs> I ogólnie dziwnie mówię, bo mam jakąś chrypę, nie wiem skąd. Fakturista! Wow. Pa, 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 pa. Dobra, teraz na razie ich poklepię może bez, bo sobie włączyłam overheat'a. Baraga. Ała! Ty! Gdy dużo biję. Gdzie on zniknął? Dobra, lepiej już normalnie. Chodzi nie normalnie, tylko z buty. I zostały mi, tak można by powiedzieć, jakieś i 2,25% fighting stylów i będę mieć superhumana. Bo jeszcze będę musiał kupić tego Dragon Tail'a i Electrica. Elektrik będzie najgorszy No na Darkstepy miałem 150 150 I w ogóle wczoraj dostęp 30 o factory Akurat jaki timing Dzięki Dobra, wyłączam PVP Phoenix? O! Ty dziadu Nie żyje, nie żyje, nie żyje. On już nie żyje. Nara. Jejej, zabiłem go. Dobra, ty powinien... Ała! Ty, co za bambik. Kurde, serio? No nie, teraz! Aura. I lecę, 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 lecę. Dobra, typu go jeszcze nie klepię. Aaa! Szybko wlatuję, wlatuję. Dobra, klepię. Ja tutaj pewnie zadam największy damage. Ty, położyła spajki Tridenta, więc. A ja nie mam gorących szłopek. Mam nadzieję, że zadam największy damage, bo chciałbym dostać random fluta. Do sam Ja go ekwipuję, bo on jest dobry bardzo. Let's go! Podział. ile on bije? 42. A zobaczmy, ile Kabucha bije na 141. 48. A ile biła Sidum Rifle na pierwszym? Pokażcie mi. 42. Ej! A Sidum Rifle jest mega dobry. Ja sobie używam. Czasem nim nawet pofarmię troszkę. No, wiecie, no czemu by nie. Tylko on się długo reloaduje. Chodź, u. Nie, bo chcę sobie trochę pofarmić. Co? wciąż on się tapnął? Tu. Nie tu. To gdzie? Który to? Ty? No nie. What What the hell? Ej, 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 ej! No, a gdzie jest ten mój typek? Tu jest. Dobra. Ten spiking bomb to jest dobre. Ja nie wiem, czy sobie nie wbić na maksa tego. Bo to nie będzie trudne. Jezus. No, zaś znikł. Wiem, że to trochę nudne. Możecie to, nie wiem, skipnąć czy coś. Dobra, no szybciej. On już leży. Dobra, leży. W końcu. Dobra, zobaczmy, ile teraz bije. Uuu! 64. Wcześniej byłem 42 na pierwszym, więc te mastery dosyć dużo daje nawet. Teraz ja mam już 220, czyli brakuje mi 80 poziomów i będę się prze... Kur... O! Oh wow. Ty, ale mi hapę zadał. O, mam go jeszcze na tego. Na Asiduma, bo ma teraz mało HP akurat, teraz ma bardzo mało HP, bo yy, ten, no mówię. dobra, mamy sobie jeden level, stoimy po 22 koła, ale Asidum Rifle spodziewałem się, że jest gorszy, bo mi kolega mówił, który już prawie jest na trzecim może on się dużo zna, o to jest teraz fajne, mogę takie coś robić. Nie wiem. Co tam. I on mi mówił, że, że Asidum Rifle jest słaby, a na przykład Kabucha ona ma szybkie przeładowanie, ale na przykład mniej bije. <ścoughs> ale ten jest dobry pod kombo, więc... Znaczy nie wiem, poprawcie mnie tam w komentarzach, jeśli ktoś to w ogóle obejrzy. Mm, I ogólnie mam nadzieję, że się teraz wbijemy, bo tak 40. 840 i będzie git. Nie dostałem niestety fruta, no... Ale teraz z tym rifle jestem zadowolony. Bo na niego długo polowałem. Chyba z 10 faktorii tych zrobiłem, a mój kolega trafił chyba już 3 razy. Ten, który na trzecie może. Jezu, czemu oni teraz mi tak dużo zadają? Ile on mi zada teraz? 300? Nie, chyba ja nigdy od nich damage'a nie dostawałem. Czy albo oni ich ulepszyli, czy coś? Nie wiem. No, serio, jeszcze na koniec mnie dobiłaś. Dobra, i teraz ostateczny test. Asidum Rifle: ile zadamy? Zaurum, oczywiście. Ops. 19 z normalnego hita. O, nie! Ła. Wow, zła liczba. Trzeba szybko wbić mastery. Ja nie wiem, czy sobie trochę staców nie lepsze z tym. S, on jest na hita. Mówiłem. Jeszcze radioaktywny materiał dostanę. <grym> Dobra, to na razie sobie farmie nadaję. o A tu jest. O, o portal, ale ja mam na szczęście dot disabled Dobra szukamy więcej, tu jest jeszcze małe. Dobra i mamy kosta skończonego Ja sobie ogólnie stacy zrefundowałem bo miałem tam chyba 5 lub 6 więcej na tym na Bloxfrucie, a teraz mam wszystko porówno no bo na drugie może najbardziej się właśnie opłaca taki build że wszystko dajecie na Mile defensa i blocks a potem jak będziecie na trzecim plusy nie wiem zróbcie na sworda bo to się opłaci wtedy wam <laughs> Dobra, no to za chwilę kończymy ten odcinek, bo nie chcę też, żeby on miał jakieś 38322 minuty. Więc, no dobra, przynajmniej widzieliście, jak dostałem Asidum Rifle. No i ja jestem z tego zadowolony. Pewnie za chwilę pójdę sobie na smoke Admirala i go spróbuję uklepać, więc dropnie mi dużo mastery. Bo ja mam jeszcze razy dwa, więc hoho. Ho. Dobra, to kończymy quest'a i kończę odcinek. Nie Mam nadzieję, że dzisiaj to, to tutaj skrzydła się zwiększą. Zrobię wam update, jeśli będę potrafił, bo dzisiaj jedyna wycieczka rowerowa teraz szybko przedgram, <laughs> więc no nie mogę, jakby co poradzić. No. I don't want shadows. O, o, jakiś kościół, który ma 6M, dołączył, to lekki problem. Ale co mi tam tamto jakie ja mam PvP segret I ogólnie mi brakuje jednego tytułu do nowego tego. Ja bym chciał kogoś klepnąć. Bo ja chcę nowy tytuł, żeby Marinę sami kogoś zabić. To znaczy... no nie zabić, ale dostać bounty. Dobra, jeszcze dwóch typków i mamy skończony odcinek, bo... Co to właśnie było? A jeżeli wiecie mi, powiedzcie, bo to nie był Sharkman Karate, bo ja mam Sharkmana, Water Kung Fu też mam, ja pamiętam mowy, bo Sharkmana teraz nie używam, wbijam go na trzysetne master i potem go zmienię, nie wiem, bo jak będę grindował, chociaż nie, zostawię sobie pewnie tego może, goda, dobra, no to skończony kłaścik, jest, i jeśli chcecie mnie dodać tego do Franców, nazywam się RIP Podłoga z Joles. Yy, więc no możecie mnie dodać jak chcecie, ja może Wam pomogę grindować, ale to najlepiej jak macie drugie morze. Bo ja do trzeciego jeszcze mi trochę brakuje, no mam 838 level. Acidum Rifle mi dropnął, no, więc Gicik, Więc kończymy właśnie tym fajnym zakończeniem nasz filmik. Takim fajnym Assiduum Riflem, którego nie miałem. No i do zobaczenia.